Cześć Wam wszystkim, z tej strony Bogdan. Pamiętacie stare dyskietki trzy i pół calowe jeden przecinek czterdzieści cztery megabajta zawrotna pojemność na dane, pliki, katalogi? No ja też pamiętam. E, w szkołach nosiliśmy takie i tworzyliśmy katalogi, pracowaliśmy w dosie, fajnie było. Ale okej. Jak teraz odczytać takie dyskietki, jeżeli mamy tam być może jakieś dane na komputerach stacjonarnych lub też laptopach, gdzie napędu już floppy disk drive nie mamy, czyli F D D. No to co? Dyskietki mamy, komputer mamy, laptop mamy, złącza U S B mamy. To jak wiecie, bardzo dużo różnych, e, urządzeń działa na U S B. W związku z czym są i też takie, e, napędy floppy disk drive na U S B. No tak. Zobaczcie, tak wygląda taki napęd. Udało mi się na Allegro znaleźć taki Hewlett Packard. Są różnych firm, ale rzadko spotykane już w sklepach, raczej nikt tym nie handluje. Ale jeszcze używane na pewno gdzieś tam traficie. Zobaczcie, dwa tysiące czwarty rok. Tak więc jest. No i okej, port U S B, wpinamy laptop Windows siedem, wpinamy ciach i w moim komputerze powinna się tutaj pojawić ikonka skrótu do stacji dyskietek. Zobaczcie, jest, jest. Oczywiście klikając dwa razy nic nie ma, bo nie ma żadnej dyskietki, niczego w środku. A teraz chcielibyśmy zobaczyć co i jak. No to co? Wkładamy dyskieteczkę naszą, kochaniutką. Ciach. Od razu zaczyna pracować, mrugać tu taka zielona ikonka. Dobra. I teraz sprawdźmy, wejdźmy do tej dyskietki, czyli dwukrotnie klikamy sobie. Pracuje, pracuje silniczek, pracuje i zobaczcie, wszystkie pliki i katalogi są. Zobaczcie sobie z bliska. Ok, tak jak widzicie, zobaczcie, wchodzenie pomiędzy katalogami, wszystko działa tak jak trzeba. Główny katalog, tworzenie nowego katalogu. Może się nie udać, bo chyba kat-, dyskietka jest pełna, tak? Ale w każdej chwili możemy skasować jakiś, tak samo jak na pendrive'ie, tylko troszeczkę wolniej. No i jeden przecinek czterdzieści cztery megabajta to nawet chyba na jedno zdjęcie Wam nie wystarczy. No chyba że nie, skompresowane. E, tak więc, jeżeli ma-, macie potrzebę korzystać z dyskietek, sformatować je, to oczywiście za pomocą takiego napędu zrobicie wszystko to, co w normalnym napędzie, takim, który montowany był w obudowach komputerów. Tak samo oczywiście możecie sobie sformatować tą dyskietkę. Zanim przejdziemy do okna formatowania w formacie F A T szesnaście, no to w takim wypadku musimy jeszcze chwileczkę poczekać. O, i już mamy domyślny format F A T. <laughs> trzy i pół cala, jeden przecinek czterdzieści cztery megabajta, pięćset dwanaście bajtów na sektor, pamiętacie to? Liczyliśmy, liczyliśmy, fajnie było. Ok, no co zrobić? Możemy tu utworzyć dysk startowy systemu M S DOS, jeżeli ktoś ma ochotę, zobaczcie, można zaznaczyć i rozpocząć, też robiliśmy, pamiętacie, takie rzeczy. Ale ja nie będę tego robić, zostawię te dane, które akurat są na tej dyskietce. Tak więc, jeżeli ktoś ma potrzebę, to oczywiście może sobie taki napęd kupić. Myślę, że to nie będzie żaden jakiś większy wydatek, ale raczej używane. Myślę, że nowych raczej nie znajdziecie już nigdzie. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się.
Cześć Wam oczywiście, jeżeli ktoś potrzebuje z Was taki napęd, no to co zrobić? Trzeba kupić. <laughs> Trzymajcie się, cześć Wam. Oczywiście łapka w górę by się przydała, na dole subskrypcja też by się przydała i komentujcie, jak macie jakieś pytania. Cześć.